Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na wstępie, bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam. Dzisiaj do Was przychodzę głównie z losowaniem zwycięzców, pozostałych dwóch. Wczoraj, jak pewnie widzieliście, komentarz z największą ilością łapek w górze uzyskał użytkownik Lauren. Bardzo serdecznie gratuluję. Bardzo blisko był również Krystian Mantej z ilością trzydziestu czterech. No niestety się nie udało, ale mam nadzieję, że może poszczęści się Krystianowi w losowaniu, które nastąpi za chwileczkę. Zanim do tego przejdziemy, jeszcze chciałbym właśnie zdrapać z Wami zdrapeczki, które otrzymałem od Dominiki z kanału Domitestuje. Udało mi się wygrać te zdrapeczki, gdyż Dominika niedawno temu organizowała konkurs z okazji uzyskania pierwszych stu pięćdziesięciu subskrybentów. Także jak widzicie, udało mi się, bardzo się cieszę. No i te właśnie zdrapeczki niedawno dostałem, także postanowiłem, że te zdrapeczki zdrapiemy razem na wizji. Zanim jednak jeszcze do tego przejdziemy, chciałbym Wam powiedzieć, że na początku tego tygodnia dostałem maila od Ewy B. Ewa B wygrała u mnie w konkursie Złap Licznik. No i Ewie wysłałem zdrapki o kwocie trzydziestu złotych, był to miks zdrapek plus słodycze. No i Ewa otrzymała te zdrapki, zdrapała i co się okazało, że udało się jej wygrać w tych zdrapkach łącznie siedemdziesiąt cztery złote, także bardzo, bardzo się cieszę. Tym bardziej, że zdrapki były wybierane przeze mnie, także bardzo się cieszę, że, że wysłałem szczęśliwe zdrapki. No i teraz właśnie pokażę Wam zdjęcia, które nadesłała mi Ewa, zdjęcia wygranych zdrapek, także właśnie teraz je zobaczycie. No i jak widzieliście, największa wygrana padła w krzyżówce X X L pięćdziesiąt złotych. W sumie praktycznie wszystkie zdrapki były wygrane, oprócz tej jednej malutkiej zdrapki krzyżówka za trzy złote. Także bardzo się cieszę, że, że, że wysłałem tak szczęśliwe zdrapki i również mam nadzieję, że zdrapki, które wyślę do pozostałych zwycięzców, okażą się równie szczęśliwe albo i bardziej. Także teraz przejdziemy sobie do zdrapek, które otrzymałem od Dominiki, a po drapingu przejdziemy do losowania. Także jak Wam już wcześniej mówiłem, mamy tutaj zdrapki o kwocie dziesięć złotych. Mamy tutaj dwie zdrapki po pięć złotych. Już tą kopertę wcześniej otwierałem, bo byłem bardzo ciekawy. Także tutaj zaraz Wam pokażę, jakie zdrapki otrzymałem. Tutaj już mamy pusto. Jeszcze jest malutki liścik.
Życzę samych wysokich wygranych. Pozdrawiam Dominika. Także bardzo serdecznie dziękuję Dominika. Mam nadzieję, że, że wygrane takowe będą. Również Cię bardzo serdecznie pozdrawiam i również wszystkich moich widzów zapraszam do Dominiki. Jest to kanał o nazwie Domitestuje. Link do kanału znajdziecie w opisie. Będzie bardzo fajnie, jeżeli odwiedzicie Dominikę. Dominika robi bardzo fajne drapingi i bardzo lubię osobiście ten kanał, także bardzo serdecznie zapraszam Was do Dominiki. No i teraz pokażę Wam, jakie zdrapki otrzymałem. Mamy dwie zdrapeczki, białe złoto i szalone zakupy, także zobaczmy, czy zdrapki okażą się szczęśliwe. Jak widzicie, dzisiejszy draping również jest na Malediwach, także za chwileczkę zobaczymy, czy to miejsce przyniesie nam szczęście i czy te właśnie zdrapeczki, które wysłała Dominika, będą szczęśliwe. Białe złoto za pięć złotych. Tutaj mamy nasze wygrywające liczby standardowo. Mamy dwadzieścia siedem, jedenaście, dwadzieścia sześć i czternaście i szukamy tych liczb. Mamy trzydzieści dwa, dwanaście, tuż obok, dwadzieścia dziewięć, szósteczka i piętnaście również obok. W kolejnym rządku mamy trzynaście, dwa, dwadzieścia pięć również obok, trzydzieści trzy i trzydzieści cztery. Czyli niestety ta zdrapka wygranej nam nie przyniosła, no ale nic nie szkodzi. Teraz przechodzimy do drugiej zdrapeczki, szalone zakupy, również za pięć złotych. Jest to zdrapka o numerze czterdzieści cztery, białe złoto była to zdrapka o numerze trzydzieści siedem. No i zaczynamy. W bonusach szukamy kwoty. W pierwszym mamy monetę, a w drugim złoto. Także niestety nic. Teraz przechodzimy do naszych wygrywających liczb. Mamy trzynaście, cztery, czternaście i dwadzieścia dziewięć. Także szukamy. Pierwsza liczba to trzydzieści trzy, kolejna to trzydzieści cztery, następnie mamy siedemnaście, czwóreczka obok, trzydzieści osiem i w kolejnym rządku mamy takie liczby jak dwanaście, również obok. Była tu dyszka, ale niestety do nas nie trafia. Kolejna liczba to trzydzieści siedem pusto, dwadzieścia siedem również, trzydzieści obok i ostatnia szansa jest to liczba jedenaście, czyli niestety ta zdrapka jest przegrana.
Literki kontrolne różne. Tutaj zapomniałem o literkach, ale na sto procent nic nie ominąłem. Czyli mamy tutaj literki kontrolne. Czyli jak widzicie, niestety w tych zdrapkach nic nie wygrałem, ale nic nie szkodzi. Jak wiecie, są to zdrapki wygrane w konkursie, także nic nie włożyłem w ten draping, także e, jestem i tak na zero, ale bardzo się cieszę, że miałem możliwość zdrapania zdrapek e, od Dominiki z innego miasta Polski, także bardzo, bardzo się cieszę i raz jeszcze Ci, Dominika, dziękuję. Was wszystkich raz jeszcze zapraszam na kanał Dominiki. Link do kanału Dominiki znajdziecie w opisie pod filmikiem, także wbijajcie do niej. A teraz zapraszam Was na losowanie, także wyłonimy dwóch pozostałych zwycięzców. Trzymam za Was wszystkich mocno kciuki. No i widzimy się za chwileczkę. Już jestem z powrotem. Jak widzicie, wylosujemy zwycięzców poprzez, e, poprzez e, program YouTube Random Comment Picker. E, jest to bardzo fajny program, gdyż nie trzeba przepisywać e, komentarzy, tylko wklejamy tutaj link odcinka, którego chcemy, żeby komentarze były losowane. Ja już tutaj skopiowałem odcinek numer pięćdziesiąt pięć, także za chwileczkę wystarczy tylko nacisnąć start, no i wyłonimy w ten sposób zwycięzców. Jeszcze zanim przejdę do losowania, bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękuję za wzięcie udziału, za wszystkie dowcipy, które, które napisaliście w komentarzach. Szczerze Wam powiem, że bardzo się uśmiałem, czytając co po niektóre kawały. No i tak myślę, że osiemdziesiąt procent tych kawałów nigdy wcześniej nie słyszałem, także bardzo serdecznie Wam dziękuję za, za, za cały udział w tej zabawie. Także teraz przystępujemy do losowania, naciskam start i teraz dowiemy się, do kogo trafia pierwsza nagroda. Pierwsza nagroda trafia do użytkownika Kacper K, także bardzo serdecznie gratuluję. Jak widzicie, mamy w komentarzu słowo konkurs, także super. Raz jeszcze bardzo Ci serdecznie, Kacper, gratuluję. No i teraz przechodzimy do kolejnego, do kolejnej osoby, którą wylosujemy. Tutaj naciskamy w ten przycisk, mamy ponownie start, no i teraz naciskam ponownie i druga osoba, która wygrywa zdrapki plus słodycze, to Monika Fac, także bardzo serdecznie gratuluję. Także jak widzicie, Monika Fac napisała w komentarzu słowo klucz, biorę udział, plus napisała również swój kawał. Także bardzo serdecznie Ci, Monika, gratuluję. Jeszcze Wam powiem, że Monika Fac ma również swój kanał.
Jest to kanał vlogowy, również Monika drapie zdrapki, także bardzo lubię oglądać Monikę i tym bardziej się cieszę, że udało się Monice wygrać u mnie na kanale. Także bardzo serdecznie Ci, Monika, gratuluję, jak i również gratuluję Kacprowi i zapraszam Was bardzo serdecznie do kontaktu e-mailowego w celu wysłania nagród. Także dziękuję Wam wszystkim raz jeszcze za udział w konkursie. Osobom, którym się nie udało, nie martwcie się, za niedługo będzie kolejny konkurs, kolejne szanse na wygrane. Także na dzisiaj to już wszystko, będę się już z Wami żegnał. Nie zapomnijcie o dużej łapce pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Życzę Wam super miłej niedzieli, trzymajcie się, pa pa!